Hejka, dzisiaj przedstawię Ci dziewiątą część boskich postaci z mitologii greckiej. Mam nadzieję, że film Ci się spodoba. Zapraszam więc do obejrzenia i skomentowania. Numer 41. Limos. Limos był lub była w mitologii greckiej bóstwem głodu i śmierci głodowej. Teogonii Hezjoda, czyli wcześniej już opisanemu eposowi o historii bogów, autor przedstawia tą postać jako dziecko bogini Eris. Homer natomiast, czyli autor słynnej powieści Iliada, twierdzi, że Limos jest dzieckiem samego Zeusa. Numer 42. Lips. Lips był bogiem uosobieniem wiatru południowo-zachodniego. Był postrzegany jako ciepły, suchy wiatr zakrywający niebo lekkimi chmurami, wiejący z południowego zachodu. Jak już mówiłem o jednym z wcześniejszych jego braci, jest synem pary tytanów, Achrajosa i Eos, oraz ma kilku braci.